Na początek przepraszam za ten prowokujący tytuł, który to swoją drogą jest nawiązaniem do pewnego komentarza pod filmem Miedzińskiego.
Bo ty głupi jesteś, się nie znasz.
Ale niestety, często kiedy dochodzi do banowania telewizyjnych nagrań przez T V P lub innego nadawcę, u społeczności telewizyjnych riperów uwydatnia się brak zrozumienia i znajomości faktów, które za takim stanem rzeczy stoją i sprowadzają dyskusję zazwyczaj do nazbyt emocjonalnych komentarzy, które często wynikają z takich, a nie innych poglądów politycznych, które w rzeczywistości nie mają żadnego znaczenia. Dobra, ale chciałbym przede wszystkim w tym filmie poruszyć konkretną polemikę, jaka wybuchła pod postem Marcina z kanału Telewizja Dawniej, bo widząc niektóre wypowiedzi dostaję wręcz palpitacji. Tylko tak dla jasności jeszcze powiem, ja też nie popieram tego, co się dzieje i uważam, że T V P powinno dać coś od siebie w zamian, a przez coś mam na myśli, żeby w końcu przyłożyli się do publicznego udostępniania swoich archiw, ale tak to niestety obecnie jedynie utrudniają dostęp do historycznych źródeł, które często są istotne w różnych sytuacjach. Również to, że ktoś ma problem do obowiązującego prawa, nie jest niczym złym, bo każdy może narzekać na regulacje prawne. Ale nie sprowadzajmy tej dyskusji do czegoś takiego, naprawdę, bo jedynie salwę z śmiechu przynosić. No dobra, ale na początek zobaczmy, czego dowiedział się Marcin podczas rozmowy z ludźmi z T V P. Dziś będąc w T V P dowiedziałem się następujących rzeczy na temat usuwania naszych nagrań. T V P widziało wszystkie nasze argumenty na temat wrzucania ich archiwów, powiedzieli, że jakiekolwiek kwestie wizerunkowe na skutek usuwania tych materiałów nie mają dla nas znaczenia. Według prawa jesteśmy piratami.
Jesteś piratem!
No i to jest, no... No niestety prawda, nie? I archiwiści nie mają na to żadnej obrony, nawet jeśli przysłonią to charytatywnością czy celami edukacyjnymi. To jednak nadal ta panorama, którą wrzuciłeś, należy do telewizji polskiej i tylko oficjalnymi drogami może być udostępniana. T V P jako instytucja posiada tylko część spraw autorskich do ich programów, na przykład prawa do wideogramów. Reszta przysługuje autorom programu, scenarzystom i tak dalej, ich spadkobiercom oraz właścicielom formatów. Muszą od nich wszystkich uzyskać odpowiednie zgody w celu emisji. Archiwiści, publikując archiwalne nagrania T V P bez licencji od nich, narażają ich na szkody ze względu na potencjalne odszkodowania i procesy sądowe ze strony właścicieli praw dla danego programu lub formatu. Dlatego są zobowiązani prawnie do usuwania takich materiałów, chyba że wrzucający posiada na nie licencję. Koszt od czterech do ośmiu tysięcy złotych za minutę nagrania. Kurde, drogi biznes. I to jest wyjątkowo zrozumiałe, bo T V P jest korporacją, no i muszą działać bezpiecznie. Muszą przestrzegać pewnych zasad w zakresie moderowania treści, do których mają prawa. Nie na rękę im jest wywalać hajs na odszkodowania i procesy z właścicielami formatów. Należy również uzyskać licencję na eksploatację materiału, jeśli sposób jego eksploatacji, na przykład wrzucenie do internetu, nie został przewidziany w czasie powstania materiału.
Nawet obecność znaku towarowego T V P w nagraniu, nawet gdy jest ono z lat dziewięćdziesiątych, stanowi przesłankę do usunięcia materiału. No, jakby logo czy nazwa towarowa, no to jest, nawet jak jest to stare logo, no to nadal ma w sobie nazwę towarową, nie? I to też w zasadzie było to ich logo, jakby myślę, że logotypy tak y, po rebrandzie raczej nie są tak odbierane prawa tak nagle do tych logotypów. To w sensie, że na przykład, nie wiem, bo mogą ewentualnie przywrócić, jak to w sumie T V P zrobiło, albo na przykład Burger King tak zrobił ra- y, jakiś czas temu, że przywrócił swoje stare logo. Wkrótce nastąpi zaostrzenie akcji usuwania nagrań z archiwaliami T V P na kanałach YouTube. Uważają, że poprzedni rząd tą kwestię zaniedbywał. Ja za to mam nadzieję, że nie będziecie zaniedbywać również tworzenia biblioteki cyfrowej mediów publicznych. Czyż nie, drogie T V P? Ale podsumowując to, czego się dowiedzieliśmy, no jest to dołujące, ale niestety takie jest prawo, które tutaj działa na korzyść telewizji polskiej. A nam jedynie co pozostaje, to z rezerwą podchodzić do uploadowania nagrań do internetu i trzymanie ich na wszelkich nośnikach bez usuwania. A jeśli ktoś jest na tyle popierdolony, to może też pobierać nagrania z kanałów już nieaktywnych chociażby. Tak wtedy utrwalimy w miarę możliwości jakiekolwiek ripy z telewizji, a przynajmniej te najważniejsze. Naprawdę moim zdaniem nie warto walczyć z korposzczurami, bo i tak przegramy. A zamiast tego kombinujmy, jak na nasz polski naród przystało. Tylko niestety do takich wniosków nie doszli co niektórzy z archiwistycznego poletka i piszą takie tejki, że aż strach, naprawdę.
Tak, to jest kupa.
Obecne władze T V P chcą nie tyle, że odciąć się od poprzedników i to dość całkowicie, obawiam się, że chcą pisać historię na nowo, pomijając niewygodne fakty. Nie wiem, czy dokładnie czytałeś post, który skomentowałeś, ale Marcin napisał, dlaczego T V P usuwa materiały i moim zdaniem wytłumaczyli się z tego dość logicznie i sensownie. A to, co sugerujesz, jest tylko bezcelowym nakręcaniem niepokoju. To, co napisałeś, to jest bardzo zła wiadomość dla jakichkolwiek archiwistów, zarówno tych, którzy kolekcjonują stare nagrania, jak i tych, którzy obecnie zgrywają nagrania z telewizji. Mimo wszystko wielki szacun za odwagę, że byłeś w głównej siedzibie T V P w Warszawie. I nadal mogą to robić, nie żeby coś, w sensie nadal mogą zgrywać te nagrania, kolekcjonować, tylko jedynie będą utrudnienia związane z udostępnianiem tychże nagrań publicznie i przystępnie. T V P raczej nie wbije ci z chama na chatę i nie zabierze twoich kaset ani dysków. Jedyną opcję, jaką widzę, żeby było dobrze, to jedynie likwidacja <laughs> prawa cytatu. Bo skoro każdy z niego korzysta, to po co ta cała akcja banowania i wtedy strony byłyby zadowolone. Wtedy Naruciak czy Niekryty i inne osoby nie miałyby kontentu do komentowania i problem piractwa by się sam <laughs> rozwiązał. To bardzo dobre <laughs> rozwiązanie, popieram to. Trzeba skończyć z tym całym prawem cytatu, a być może wtedy przyszłość przesyłania archiwalnych materiałów z T V P na YouTube <laughs> będzie już bardziej spokojna, co kurwa.
Mam wrażenie, że nie wiecie panowie, o czym wy mówicie, bo prawo cytatu jest w mocy tylko wtedy, kiedy dane dzieło jest używane między innymi w celu podkreślenia czyjejś wypowiedzi, na przykład w recenzji, czy właśnie przy komediowym komentowaniu paradokumentów, skoro już przywołałeś Naruciaka i Niekrytego. Zapisy audycji telewizyjnych, które nie mają w sobie żadnego naszego wkładu artystycznego, absolutnie pod to prawo nie podlegają. Doinformujcie się, a potem bierzcie udział w dyskusji na ten temat, bo w tym momencie jesteście absolutnie spaleni. Co? O Boże, no nie, jak to? No jak to tak i jak to w ogóle jest to możliwe? Dlaczego T y, slash slash P tak wstrętnie oraz paskudnie i nagannie postępuje? Przecież nie ma nic złego w tym, że ktoś prywatny, czy pracownik tej telewizji lub rządzący krajem lub ktokolwiek robi takie rzeczy. Że ktoś tam że ktoś tam wrzuca je, te jakieś tam nagrania z ich telewizji, zgrywanego przez V H S lub płytą D V D, czy nagrane zwykłym telefonem komórkowym lub jakąś specjalistyczną kamerą czy czym, obojętnie jakimkolwiek nośnikiem, że wstawia je tam sobie do sieci, internetu i nieważne, czy robi to dla ciebie czy innych. Dla ciebie i innych to... To, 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 to w teorii to samo. <laughs> Czy takie ma zdanie lub obowiązek, czy zajmuje się tym hobbystycznie, bo lubi to robić? Ciąg dalszy nastąpi. <laughs> Pomijam to, jak ten komentarz został napisany. Tutaj ponownie widać jeden z wielu przypadków jawnego niedoinformowania. Wiem, prawda jest brutalna, ale to nie oznacza, żeby płakać nad tym i obsrywać publiczną, bo wykonuje nałożone na nią obowiązki. W sensie yy, ten osoba zajmująca się zgłaszaniem tych filmów wykonuje obowiązki nałożone przez korporację, no, która musi przestrzegać prawa, nie? No tak! Poprzedni rząd robił realne rzeczy dla dobra Polski, a nie walczył z widzami o jakiś skrawek materiału. Dla nich to darmowa promocja, ale skoro nie chcą, skoro są wrogo nastawieni, to ich strata. Szkoda, bo inne podmioty z całego świata nie szaleją tak mocno na tym punkcie. Może to dlatego, że nie wiem, nie znam się na y, prawie międzynarodowym, ale myślę, że być może niektórzy mają nieco inaczej napisaną ustawę praw autorskich. Gorzej albo lepiej, w sumie nie wiem, jak to ocenić. Dawniej T V N i Viacom, teraz T V P robi problemy z niczego. Kurde, przecież uzasadnili to. Czy wszyscy to przeczytali ten post, czy tylko po prostu yy, powiedzieli, o, o, muszę, o, muszę narzekać na nielegalną T V P, ponieważ jestem, jestem bardzo, yy, bardzo, bardzo yy, popierdolony. Poza tym, to głównie materiały z T V P PiSu, więc co koalicja... Boże, komu powiadomienie.
Jezu, Discord, zamknij dupę! Poza tym to głównie materiały z T V P PiSu, więc co koalicji do tego, że sko- skoro przejęli T V P nielegalnie i jest w stanie likwidacji. <laughs> Taki fun fact, za czasów poprzedniej władzy też T V P banowało. Między innymi w dwa tysiące dwudziestym roku spadł kanał telewizyjny i radiowy Kuba. Albo pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego była ta cała imba związana z usuwaniem Panoramy przecież. Tamto poprzednie wcielenie T V P nie było pod tym względem bezczynne wbrew temu, co piszesz, tylko obecnie chcą to zaostrzyć, jakby D G V B, jesteś dosłownie dinozaurem na scenie archiwistycznej. Czy ty w ogóle, czy ty przespałeś ostatnie dziewięć lat? Czy, czy o to, o co ci w tym momencie chodzi? W ogóle, nielegalny T V P w stanie likwidacji. Rozumiem, że przy tym, co się wydarzyło dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, można mieć wątpliwości, czy było to zgodnie z prawem, ale moim zdaniem nie jest to tak czarno-białe. A poza tym w K R S-ie już dawno zostało wszystko ogarnięte, a przynajmniej tak myślę. A poza tym to, że jest w likwidacji, to po pierwsze, spółka może sobie nadal działać, to jest jedynie proces i to często trwa nawet latami. Przykładowo e, warszawska Unitra e, przechodziła likwidację w, od dwa tysiące trzeciego roku i została ta firma wykreślona z K R S-u i ogólnie została wystrzelona w kosmos, już jej nie ma, nie istnieje. Dopiero w dwa tysiące siódmym roku. Także nie wiem, śmieszą mnie ludzie, którzy haha ironizują, że <laughs> T V P w likwidacji. <laughs> Po prostu ludzie, czytajcie, doinformujcie się, świat będzie lepszy. T V P przeszli samego siebie, żeby rozwalać pracę archiwów. My robimy dla pasji.
Filmy wciąż wkładam pasję.
Takie materiały z kaset są rzadkie i my to zgrywamy, nagrania. Oni jak psy ogrodnika zachowują się, zachowują po prostu. Jak to jest napisane? E, przeginają już YouTube, bardziej bezpieczna muzyka do wrzucania. T V P wykorzystuje swoje prawa do, ty-, do tych nagrań. Co to znaczy, że muzyka jest bardziej bezpieczna do wrzucenia? No jeśli robisz własną, to oczywiście, że jest bezpieczna. No w końcu to jest twoja twórczość. Ale jeśli wrzucasz nie swoje dzieła, w, w których nie ty robiłeś takie żeli papon, fasami, totem, aselewy, no to moim zdaniem jest to tak samo bezpieczne jak wrzucanie nagrań z telewizji. A przynajmniej w taki sam sposób nie da się przewidzieć, jak zareaguje Content I D. To cipka, lepiej niech śmierdzi, inaczej nie chcę jej.
To cipka lepiej niech śmierdzi, inaczej nie chcę jej.
Mądrego to warto posłuchać. O, <laughs> a kogo my tu mamy? Szczerze mówiąc, gdyby mi zrobili takie świństwo, to bym w życiu bym nie firmował swoją twarzą ich reportażu z konkursu o mediach. To, co robi T V P, to jest zwykłe niszczenie historii. Widzę tu komentarze jednego eksperta, Z myśleniem, no niech sobie kasują. Co za problem wywalać kilkaset złotych za pojedynczy filmik z archiwum na własny użytek. A no, na przykład taki problem, że jest to element w historii polskich mediów, kinematografii i popkultury. No tutaj się zgadzam. Za telewizję utrzymywaną z kieszeni każdego Polaka od samego początku jej istnienia. Utajnionych dokumentów z P R L u też mogliby nie ujawniać, co nie? Wystarczy zostać historykiem i przejść masę procedur dających dostęp do archiwum X D. T V P mogłoby po prostu demonetyzować takie filmiki, zgarniając dla siebie zysk z każdego ich wyświetlenia. No ale po co X D? Myślę, że Marcin tak czy siak chciałby być w tym reportażu i to nawet wbrew temu, co pisał o T V P jeszcze dwa miesiące temu, chociaż potem ta wypowiedź została usunięta, więc stawiam, że jednak wycofał się z tych słów. A to, co robi T V P, to moim zdaniem bardziej niekompetencja w kwestii udostępniania historycznych nagrań niż całkowite niszczenie historii. Ale mam nadzieję, że dojdzie do skutku ta budowa biblioteki cyfrowej mediów publicznych i że będzie można się w nią zaangażować. Co do możliwości demonetyzacji nagrań z telewizji, to po pierwsze, z ripów jakichkolwiek nic się nie zarabia, więc telewizja polska nic by z tego nie miała, no chyba że to działa w jakiś inny sposób, także najwyżej mi napiszcie. A po drugie, dla T V P problematyczny jest raczej sam fakt, że nagrania z ich audycjami widnieją na czymś, co nie jest ich oficjalnym źródłem i dlatego je zdejmują, o czym było wspominane w poście. Telewizja z kartonu również napisał post na swoim kanale na temat tej sprawy i zawarł w nim głównie to, że T V P chce banować, bla bla bla, ale nie ma w nim żadnego odnośnika do postu Marcina, gdzie zawarte jest tam stanowisko Telewizji Polskiej. Dzięki czemu widzowie by wiedzieli co i jak, a tak to niestety poniekąd doprowadził do tego, że wychodzą takie kwiatki w komentarzach.
Gratulacje, użytkowniku!
Jeszcze niech się okaże, że bufory godzinne lub ramówki z ich stacji zaczną banować. No poniekąd to też są treści, do, do których praw autorskich nie mają archiwiści, nie? W dniu dzisiejszym zwłaszcza, że poinformowałeś, że Banwave dwa zero, <laughs> kurde, co za nazwa! Ze strony T V P się niedługo pojawi, to jakiekolwiek nagrania z telewizji polskiej spółka akcyjna, <laughs> które mam na tym kanale, daję na status prywatny, bo nie chcę ryzykować, czy dostanę bana, czy nie. Edit. Telewizja Polska. Usuwamy materiały archiwalne z naszej stacji, a sami kilka lat temu od użytkownika dawno temu w T V pożyczyliśmy materiał do Retro T V P Sport, bo sami go nie mieliśmy. Nie żeby coś, ale również danie materiału na prywatny nie chroni w pełni przed banem, bo w sensie nadal istnieje szansa, że Content I D wykryje dany materiał i go usunie. Co więcej, jakby da się też udostępniać prywatne filmy przez maila, więc pewnie biorą to pod uwagę, że jednak mimo że są to prywatne filmy, to można je dalej rozpowszechniać w jakiś sposób. Ale faktycznie jest to dość paradoksalne, że z T V P z jednej strony usuwa nagrania prywatnych archiwistów, a z drugiej co niektóre redakcje wykorzystują je do swoich materiałów. No to pięknie. Jeszcze dwa trzy lata temu było znacznie, ale to znacznie lepiej. Wtedy wszystko dobrze działało.
A teraz lipa. Tyle kanałów archiwistycznych albo i nie i bezcennych materiałów poprzepadało przez tę kasację. A to się co gorsza jeszcze nie kończy, Boże. To, to tak piszę. No to róbmy to, co powiedziałem wcześniej i wtedy jakoś się tego uniknie. Wiem, brzmi to zapewne dość trywialnie, ale raczej ma to sens jak dla mnie. W, w ogóle dzisiaj zauważyłem, że Kraomi ostatnio wrzuca nagrania ze swoich taśm na Telegrama, także to już jest jakaś forma szerowania nagrań, ale takich już jakby z mniejszym ryzykiem, że zostaną one usunięte. Tu jest rozwiązanie, jest rozwiązanie na to, także uspokójcie dupy, tylko po prostu starajcie, myśl, włączcie myślenie, wyłączcie telewizor, <laughs> włączcie myślenie.
Wyłączcie telewizor, wyłączcie myślenie, pójdźcie kurwa do Minecrafta sobie pograć.
Ktoś na Woronicza odleciał. Pamiętamy, kto brał rekonstrukcję z przerywania programu T V P jeden, drugiego kwietnia dwa tysiące piątego, no T V P Sport. Przez turboidiotyczną politykę na zawsze możemy stracić unikatowe materiały, jak odcinki Sondy, odcinki Disco Polo Live realizowane dla T V P Polonia, czy oprawy graficzne, no to by byłaby największa strata. Cytując Cejrowskiego, obecne władze na Woro wykonujące realną władzę. Won! <laughs> Wait, kiedy T V P Sport niby brał rekonstrukcję z przerywania programu T V P, T V P jeden? Nie kojarzę czegoś takiego. I tutaj nadal bym powtarzał to samo. Jesteście archiwistami? To zachowujcie zdrowy rozsądek i nie polegajcie tylko na platformie, która często zanadto restrykcyjnie traktuje temat praw autorskich. A przez, a przez zanadto mam na myśli, że czasami oni nawet nie rozróżniają faktycznego prawa cytatu, bo raz mi przecież zdjęli recenzję Żółwi Ninja z dwa tysiące dwunastego za prawa autorskie, a kiedy to używałem fragmentów odcinków tylko w celu no, podkreślenia mojej wypowiedzi, prawo cytatu. Dzień dobry. Ale na szczęście po odwołaniu mi przynajmniej przywrócili ten film. A nagrania z telewizji najlepiej przechowywać na fizycznych nośnikach i no, przesyłać właśnie na inne stronki. No. Archive kropka org chyba jeszcze jest takim, powiedzmy, bastionem miejsc, które można jakby spokojnie tam udostępniać. Póki co, to oni biorą trzy i pół miliarda złotych z naszych podatków, przebijając dwa razy PiS. Ale dwa razy dwa miliardy to nie jest trzy i pół miliarda, który tak krytykowali i za którego jaki by nie był, materiały trzymały się bez problemu i każdy miał to gdzieś. Płacimy jako podatnicy, to wymagamy. W sumie słuszna uwaga, czy płacenie abonamentu nie daje nam pewnych możliwości nabywczych? To, że T V P jest finansowane z pieniędzy podatników albo z abonamentu, nie sprawia, że z automatu każdy otrzymuje licencję na przesyłanie na swój kanalik nagrania z ich audycji, no a przynajmniej wymaganie tego jest w świetle prawa bezzasadne. Zwłaszcza, że w przypadku abonamentu R T V bo nawet w zasadach na stronie Poczty Polskiej jest zawarta informacja, że konieczność uiszczania opłat abonamentowych wiąże się z używaniem odbiornika radiowego i lub telewizyjnego, a nie z treścią emitowanych programów. Więc nie, nie daje nam to możliwości nabywczych. Dobra, ale docierając już do mowy końcowej, no jestem nieco zdegustowany tym, w jaką stronę poszła ta dyskusja. Mimo tego, że zgadzam się z paroma kwestiami, ale sprowadzenie tego do politycznych dywagacji czy karykaturalnie emocjonalnych komentarzy jest po prostu głupie. Powinniśmy wspólnie znaleźć jakieś rozwiązanie, bo serio, da się to jakoś przeżyć, tylko wymaga to zmiany swoich przyzwyczajeń i być może fakt, nie będzie to rozwiązanie tak proste i intuicyjne, ale przynajmniej uchronimy chociaż te ważne nagrania przed kasacją. Walka z korporacją na polu prawnym jest bezsensowna, bo bądź co bądź prawo autorskie jest dla T V P dość przychylne. I nie, przy wrzucaniu nagrań z telewizji nie korzysta się z prawa cytatu czy czegoś innego. I mówię, też nie uważam, że jest to dobra sytuacja i że T V P powinno w końcu wyjść ze swoją własną inicjatywą szerszego udostępniania swojego archiwalnego kontentu, skoro jest popyt na to najwyraźniej. A jeśli kogoś to ciekawi, to ja raczej nie zamierzam usuwać czy prywatyzować nagrań z T V P, bo w razie co część nagrań mam na dyskach i również V H S-y mam nadal wszystkie nienadpisane niczym przeze mnie, także ja jestem w miarę zbackupowany. Jeśli macie jakieś wąty do tego, co powiedziałem, to napiszcie. To wszystko ode mnie. Dotykajcie trawy. Elo.
A, w ogóle <laughs> ja wiem, że ten temat również został poruszony w pierdzielonym Sejmie R P nawet. I ja nie, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby aż tak porywać się z motyką na słońce, w sensie iść aż tak daleko z tym, bo moim zdaniem to może przynieść efekt zupełnie odwrotny od zamierzonego. Szczerze, to, że o na naszym głupim hobby będą mówić w Sejmie, to to nie było w moim bingo, zdecydowanie. Ja pierdolę.